Zenek, co ty na to, żeby jednak dać jeszcze szansę temu dostawcy? Zapytała Małgorzata, patrząc na ekran monitora, gdzie świeciły ceny nowej hurtowni. Niby wszystko taniej, ale aż za tanio. Podejrzanie tanio. E tam? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Żebyśmy tylko nie popłynęli, odpowiedział Andrzej, rzucając okiem na wydrukowany cennik. Rodzina Lewandowskich, podobnie jak wielu innych w szalonych latach 90., postanowiła pójść w biznes. Pracę mieli, ale z pensji starczało co najwyżej od pierwszego do pierwszego. Gdy Małgorzata zaproponowała, żeby otworzyć własny warzywniak, Andrzej początkowo kręcił nosem. Ale szybko przekonała go jej pewność siebie, w końcu całe życie pracowała w handlu, a dyplom sprzedawczyni z technikum, choć sam w sobie niewiele znaczył, dał jej solidne podstawy. Z czasem rozkręcili się na dobre. Najpierw jeden sklep, potem drugi, potem jeszcze budka z pieczywem przy przystanku tramwajowym. W końcu zbudowali całą sieć osiedlowych spożywczaków w Poznaniu. Od zera do własnych regałów i kasy fiskalnej. Bez Małgorzaty to by się nie udało. Miała nosa do ludzi, towaru i pieniędzy. Nigdy nie pchała się w szemrane interesy, lepiej stracić okazję, niż potem gasić pożar, mawiała. Andrzej stał raczej w cieniu. Małomówny, skromny, ale każdy grosz potrafił obejrzeć z dwóch stron. 30 lat nie wziął kredytu. Cały zysk w obrót. Tak ich firma rosła. Słyszałaś, Danka i Staszek zapraszają na rocznicę ślubu. Pójdziemy? A co, jeszcze prezent trzeba będzie kupić, machnęła ręką Małgorzata. Przecież my ledwo mamy czas w domu usiąść. Lepiej sobie w weekend posiedzieć, film obejrzeć, szarlotkę upiec. No właśnie. Zadzwońmy, pogratulujmy i wystarczy. Z czasem dawni znajomi zaczęli się od nich odwracać. Zadzierają nosa, mówili. Może i coś w tym było. Z każdym rokiem Lewandowscy zamykali się bardziej w swoim świecie. Firma, faktury, dostawy, zwroty, kontrole. Problemy, które sami sobie tworzyli, a potem z uporem rozwiązywali. Pewnego dnia do biura wpadła kierowniczka jednego ze sklepów. Zmęczona, zrezygnowana. Pani Małgorzato, proszę tu podpisać. Odchodzę. Co ty, Maryśka? Czemu tak nagle? Kobieta podniosła wzrok z nad notatek. Sama pani wie. Takich pieniędzy to się już dzisiaj nigdzie nie dostaje. Moje koleżanki na kasie w innych sklepach mają 2 razy tyle. A ja tu siedzę i się wstydzę.
No trudno. Jak tak, to do widzenia, odparła chłodno właścicielka. Wymiana personelu była u nich na porządku dziennym. Jedni kradli, inni po prostu uciekali. Ale Lewandowscy nie chcieli podnosić płac. Andrzeja dusiła własna oszczędność. I Małgorzata, choć wiedziała, że trzeba by coś zmienić, milczała. Wbrew temu, co się zwykle mówi o jabłkach i jabłoniach, Władek Lewandowski był zupełnie inny niż jego rodzice. Od dziecka miał miękkie serce, bronił słabszych, dokarmiał bezpańskie koty, zabierał ranne ptaki do weterynarza. Małgorzata i Andrzej patrzyli na niego z niedowierzaniem. Z czego on się taki wziął? Powtarzali między sobą. Z czasem chłopak zaczął interesować się rysunkiem. Miał świetne wyczucie kolorów, kreski, przestrzeni. Chodził na zajęcia plastyczne w świetlicy osiedlowej, potem do szkoły artystycznej. Wszyscy nauczyciele powtarzali, z niego będzie artysta. Tylko że w domu nikt tego nie chciał słuchać. Pamiętacie, że zawsze marzyłem o ASP? Zaczął pewnego dnia przy obiedzie. Chciałbym spróbować. Przynajmniej spróbować. Coś ty, zwariowałeś? Syknęła matka. Tylko uniwersytet ekonomiczny. Żebyś chociaż trochę miał pojęcia o życiu, a nie tylko głowa w chmurach. Myśmy nie mieli takich możliwości. Ty masz, to korzystaj. Mama ma rację, wtórował Andrzej. Będziesz zarabiał, miał porządne życie. A te farby i pędzle zostaw sobie na starość. Chłopak z bólem serca posłuchał. Wydział zarządzania, wykłady z makroekonomii, analiza rynku, wszystko to go nudziło do granic możliwości. Po nocach rysował w sekrecie, chowając szkicowniki pod łóżkiem, jakby to była pornografia. Na trzecim roku rodzice oznajmili kolejny plan. Władziu, poznaliśmy cudowną dziewczynę. Córka znajomych z branży. Porządna rodzina, własna hurtownia. Chcielibyśmy, żebyś się z nią spotkał. Władek aż się wzdrygnął. Znowu coś za mnie planują, pomyślał. Ale żeby mieć święty spokój, zgodził się na jedno spotkanie. W niedzielę pojechali do podpoznańskiej willi. Dziewczyna była poprawna. Uczesana, wystrojona, z paznokciami jak szpony i makijażem jak z reklamy. Ale nie miała w sobie nic z tego, co Władka interesowało. Wiesz, teraz się nie opłaca kupować cukru, rzuciła znienacka. Lepiej poczekać do listopada. Jak ruszy burak, to ceny spadną. A jak masz miejsce w piwnicy, to sobie zrobisz zapas i latem sprzedasz. Ludzie biorą na soki, na dżemy. Profit murowany.
Władek z trudem powstrzymał się od śmiechu. Zjadł, co podano, wysłuchał kolejnych porad rynkowych i wymówił się nauką. Uciekł. Wieczorem, wracając pieszo przez park, był świadkiem sceny jak z koszmaru. Wielki czarny pitbull rzucał się na miauczącego kociaka. Właściciel psa tylko się przyglądał, a nawet pobudzał. Przestań! Krzyknęła nagle jakaś dziewczyna, która doskoczyła do zwierząt, wyrwała kota z trawy i odskoczyła. Spadaj, zanim na ciebie poszczuję. Warknął facet. Spróbuj tylko, wtrącił się Władek, stając obok dziewczyny. Widok rosłego chłopaka wystarczył. Tamten odszedł burcząc coś pod nosem. Dziękuję, powiedziała cicho dziewczyna, przytulając uratowanego kotka. Miała głos jak dzwoneczek malinowy. Delikatny, a jednocześnie mocny. Władek poczuł, że mógłby go słuchać bez końca. Odprowadzę cię, zaproponował nieśmiało. A to się nazywa odwaga, zaśmiała się. No dobra. Chodź. Szli powoli, rozmawiając o muzyce, książkach, obrazach. Ona, Barbara, przyjechała z Torunia. Marzyła o studiach wokalnych, ale w Poznaniu było łatwiej znaleźć mieszkanie i jakąkolwiek pracę. Co za dziewczyna, pomyślał. Skromna, ale z klasą. Widać, że nie z bogatego domu, ale z charakterem. Jeszcze nie wiedział, że właśnie zaczyna się najważniejszy rozdział jego życia. Od tamtego wieczoru Władek i Barbara byli nierozłączni. Spotykali się niemal codziennie, a to na spacer wzdłuż Warty, a to na kawę w maleńkiej kawiarence przy Starym Rynku. Wieczorami chodzili do kina studyjnego na filmy, które nikogo poza nimi nie interesowały. Siedzieli do późna, rozmawiając o muzyce, o tym, jak ważne są emocje w malarstwie, dlaczego poezja potrafi złamać człowieka na pół. Barbara mówiła szczerze, śmiała się cicho, ubierała się skromnie, ale z gustem, długie spódnice, lniane bluzki, torba przewieszona przez ramię. Nic krzykliwego. Władek coraz częściej myślał, że znalazł kogoś naprawdę bliskiego. Nie tylko partnerkę, ale bratnią duszę. Któregoś dnia Małgorzata przyglądała się synowi, jak krząta się po kuchni w dobrym humorze i nie wytrzymała. Władziu, co się z tobą dzieje? Całe wieczory cię nie ma. Kiedyś to się uczyłeś, pomagałeś tacie, a teraz? Znikasz. Co to za znajoma, z którą tak dobrze ci się spędza czas?
Mamo, to Barbara. Wspaniała dziewczyna. Naprawdę dobrze się dogadujemy. To może byś ją zaprosił w końcu? Chciałabym wiedzieć, z kim mój syn się zadaje. W ten weekend może przyjdzie, jeśli nie pracuje. No i dobrze. Chcemy z ojcem na nią spojrzeć. W sobotę, kwadrans po drugiej, Barbara stanęła w progu mieszkania Lewandowskich. Miała na sobie długą, granatową spódnicę i jasny żakiet. Włosy spięte w prosty kucyk. Prawie bez makijażu. Małgorzata otworzyła drzwi, spojrzała na nią chłodno i już wiedziała, za prosta. To nie dla mojego syna, kropka. Na kuchni rozgościł się już Andrzej z piwem i chipsami. W telewizji leciał mecz hokeja. Nawet nie oderwał wzroku, tylko mruknął dobry, pod nosem. A kim są twoi rodzice, kochanieńka? Zagadnęła Małgorzata, cedząc słowa jak ocet. Pracują w administracji publicznej. Normalna praca, nic wielkiego, odpowiedziała Barbara, lekko zaniepokojona tonem. Czyli urzędnicy. Aha. Z każdym pytaniem atmosfera robiła się coraz bardziej duszna. Barbara czuła się nieswojo, a Władek widział, że matka nie przepuści okazji, żeby dziewczynę ocenić. Po spotkaniu, gdy odprowadzał Barbarę, powiedziała cicho. Przepraszam, chyba nie wypadłam najlepiej. Nie przepraszaj. To oni powinni się wstydzić, odpowiedział z gniewem. Kilka dni później, po wspólnym spacerze, Władek złapał Barbarę za rękę, spojrzał jej w oczy i powiedział. Chcę, żebyś była moją żoną. Ona się rozpłakała. Z radości. Następnego dnia razem złożyli dokumenty w Urzędzie Stanu Cywilnego. Ślub za miesiąc. W domu wybuchła burza. Co? Bez naszej zgody? Wrzeszczała Małgorzata. A tobie się wydaje, że my będziemy ją nazywać synową? Nigdy w życiu. Wtórował jej Andrzej. To moja decyzja. Dorosły jestem. Kocham ją i koniec. Tydzień później w domu Lewandowskich panowała atmosfera wojny. Napięcie wisiało w powietrzu jak grzmot przed burzą. Nikt nie odzywał się do siebie więcej, niż musiał. A Władek? W końcu czuł, że żyje. I że warto o to życie zawalczyć.
Ślub zaplanowano na sobotnie popołudnie, a wesele w eleganckiej restauracji na Jeżycach. Małgorzata postanowiła, że wszystko musi być z rozmachem. W końcu jedyny syn się żeni. Sukienka za 3000, fryzjer, makijażystka, manicurę, złote kolczyki, bransoleta z bursztynem. Gdy stanęła przed lustrem, aż oczy jej błysnęły, wyglądam jak królowa. Andrzej, jak to Andrzej, marudził, że po co te fanaberie, ale z drugiej strony też chciał się pokazać. Goście dostali zaproszenia z tłoczonymi literami, w menu był sandacz w sosie koperkowym, a na deser torcik bezowy i lody domowe. Gdy wybiła 15, sala była już pełna. Grała orkiestra, wszyscy czekali na rodziców panny młodej. Małgorzata co chwilę zerkała na zegarek. Gdzie oni są? Wesele się zaczyna, a tych jeszcze nie ma. W końcu, kwadrans później, do drzwi weszli Barbara i jej rodzice. Skromnie ubrani. Ojciec w wyprasowanej, ale starej marynarce. Matka w sukience sprzed kilku sezonów. Żadnych błyskotek, żadnego makijażu. Za to uśmiechnięci, ciepło przywitali się z gośćmi. Barbara rzuciła się im na szyję. Dobrze, że zdążyliście. Przedstawię was wszystkim. Małgorzata i Andrzej popatrzyli na nich z góry. I co to ma być? Syknęła Małgorzata do męża. Tak się ubierają na wesele córki? Ani jednej sztuki biżuterii. Zobacz, buty z marketu. Ale ty za to błyszczysz jak choinka, odparł Andrzej, zerkając z ironicznym uśmiechem. Podczas obiadu Małgorzata nie mogła powstrzymać się od złośliwości. A czym się państwo zajmują? Zapytała głośno. Bo tak się zastanawiam, jak państwo na życie zarabiają, skoro nie na złocie. Pracujemy w urzędzie. Oboje. Skromnie, ale uczciwie odpowiedziała spokojnie matka Barbary. No tak. Skromnie, mruknęła Małgorzata, już z mocno wypitym winem w ręku. Wesele trwało. Były życzenia, konkursy, prezenty, pierwszy taniec. A potem zdjęcia. Fotograf ustawiał gości, młodą parę, rodziców. W pewnym momencie Małgorzata wybuchła. Nie będę się fotografować z biedakami. Niech się najpierw przebiorą jak ludzie, a nie jak na jarmark.
Zapanowała cisza. Rodzice Barbary zbłędli. Barbara spojrzała na nich z przerażeniem, Władek się zerwał. Mamo, dość. Powiedział ostro. Ale było za późno. Rodzice Barbary, z twarzami pełnymi wstydu, wyszli bez słowa. Barbara chciała biec za nimi, ale ojciec tylko skinął ręką. Zostań. Wyszli w ciszy. Kilka dni później, przy kuchennym stole, Władek powiedział. Nie będziemy z wami mieszkać. Znaleźliśmy kawalerkę na wynajem. Damy sobie radę. A za co wy ją opłacicie? Parsknęła Małgorzata. Taka artystka i taki marzyciel? Na czynsz to chyba z rysunków? Nie martw się. Poradzimy sobie, odpowiedział spokojnie Władek. Zamilkł na chwilę, po czym dodał. Spakujemy się w weekend. Od przyszłego tygodnia będziemy już na swoim. I tak właśnie się stało. Młode małżeństwo opuściło rodzinny dom. Bez żalu. Z ulgą. I z przekonaniem, że teraz zaczyna się ich prawdziwe życie. Minęły 3 miesiące. Władek i Barbara żyli jak w bajce. W małej kawalerce na Jeżycach było wszystko, czego im trzeba. Trochę książek, dwie filiżanki z pchłego targu, radiogrające jazzowe płyty i ogromna tablica korkowa z pomysłami na nowe projekty. Władek rysował nocami, a w dzień pracował zdalnie dla firmy projektującej wnętrza kawiarni i butików. Ktoś wreszcie docenił jego talent, zaprosili go do współpracy przy koncepcji wnętrz modnego lokalu w Berlinie. Krótko potem porzucił znienawidzone studia ekonomiczne i złożył papiery do Akademii Sztuk Pięknych. Tymczasem u Lewandowskich starszych katastrofa. Andrzej, który zwykle miał nosa do interesów, tym razem dał się nabrać. Trafili na fikcyjną firmę, która dostarczyła im przeterminowane produkty, a wszystko wyszło na jaw podczas niezapowiedzianej kontroli z Urzędu Skarbowego. Kto w ogóle brał te parówki? Krzyczała Małgorzata, widząc raport inspektorów. Przecież mieli certyfikaty. Andrzej się bronił, ale sam nie był przekonany. Do tego wyszło na jaw, że od lat płacili pracownikom poniżej minimalnej krajowej, zaniżali obroty, ukrywali dochody. Kontrola zamieniła się w śledztwo. Policja zabrała dokumentację i komputery. Wezwano ich na rozmowę do prokuratury. Musimy coś zrobić. Może się da dogadać, szeptała Małgorzata mężowi. Jakiegoś znajomego znaleźć? A jeśli nie mamy znajomych?
To może ten nowy prokurator coś da się załatwić. Podobno z innego miasta. Kiedy przyszli na wyznaczoną rozmowę, oniemieli. W fotelu za biurkiem siedział ojciec Barbary. Władysław Wiśniewski. Spojrzał na nich bez cienia emocji. Proszę usiąść, państwo Lewandowscy. Czas wyjaśnić, jak doszło do tych rażących nieprawidłowości. Ale my jesteśmy rodziną. Znaczy, przez dzieci, zaczęła Małgorzata. To nie ma znaczenia, odparł chłodno prokurator. Prawo obowiązuje każdego. Jeśli złamaliście przepisy, odpowiecie za to. Godzinę później wychodzili jak zbite psy. Andrzej z bladą twarzą, Małgorzata cała w nerwach. Jeszcze tego samego dnia Małgorzata zadzwoniła do syna. Musimy się spotkać. Natychmiast. Władek zgodził się niechętnie. Spotkali się w ich dawnym mieszkaniu. Ty wszystko wiedziałeś, zaczęła od razu. Wiedziałeś, że jej ojciec został prokuratorem. Czemu nic nie powiedziałeś? Bo nigdy mnie nie słuchaliście, odparł spokojnie. A poza tym, to nie ja wybierałem mu miejsce pracy. Zostali tu skierowani. Nikt ich nie pytał o zdanie. Ale, jeśli masz w sobie choć trochę współczucia, poproś ich, żeby nie byli tacy surowi. Nie zrobię tego, przerwał. Bo oni są uczciwi. I pamiętają każde wasze słowo z wesela. Każdą złośliwość. Kilka miesięcy później zapadł wyrok. Na szczęście bez więzienia, ale z taką karą finansową, że firma Lewandowskich legła w gruzach. Musieli zamknąć większość sklepów. Został jeden na osiedlu, gdzie wszystko się zaczęło. A Władek i Barbara? Barbara wygrała konkurs wokalny w Warszawie, potem kolejny w Gdańsku. Jej kariera zaczęła nabierać tempa. Władek dostał propozycję współpracy przy międzynarodowym projekcie artystycznym. Pewnego ranka Barbara spojrzała na męża i powiedziała z uśmiechem. Wiesz, chyba będziemy musieli kupić dziecięce łóżeczko. Władek wstał, podszedł do niej i ucałował ją w czoło. Najpiękniejszy dzień mojego życia, szepnął. Jeśli spodobała ci się ta historia, zostaw proszę lajka, to dla mnie ogromna motywacja. A jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi opowieściami, kliknij subskrybuj i dzwoneczek. Do usłyszenia.